Dwa, dzień, dwa miliony. Świat już nie wygląda jak kiedyś. No. Oni już się zamknęły, już nie można. Uwaga, uwaga. Zaraz, zaraz pociąg z- ucieka. Szybko! Widzisz? Och, dzień, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mhm. Ach, dobra, mm, tu postoję. Ach, widzowie. Wiem, że niektórzy nie, nie, nigdy tego nie pooglądają, bo już um, um będą, ale dobra. Uwaga, ten pociąg właśnie wybucha. Skąd, chyba skończyliśmy serię. Co? Nie, szybko. Tu chronimy się, szybko. Dzień dobry. Mm. Nie no, jest y, jakiś typek jest. Szybko, wszyscy przeżyją. Uwaga! Będę hamował.